Halo, halo, witam was serdecznie, to materiał <clears throat> z gry Hunt Showdown, a ja nazywam się Draglaw i bardzo serdecznie was zapraszam do wspólnej zabawy. Loadout, który wziąłem, to nic innego jak Hand Cannon Romero na bliski dystans, bardzo zabójcze, i para rewolwerów Nagant. Zobaczmy, jak się gra z podwójnymi pistoletami. To będzie pierwsza moja gra z tego typu loadoutem.
Wait.
Hello, hello!
I have.
Powitalna salwa. Zobaczymy, czy ktoś już na nas czeka. I będziemy się ukrywać. Bardzo mnie ciekawi, jak się gra teraz na tym loadoutie. Zobaczymy, co nas czeka. O. W Huncie powinno się zachowywać w dużej mierze spokój i ciszę gry. Oczywiście wystartowaliśmy na bardzo głośno. Nie powinniśmy tego robić.
Wait.
Ale my się nie boimy.
Why? That?
Because I'm no fear.
Ah, okay.
I have double revolver and I'm pretty sure I am the cowboy. And I can earn everybody.
Okay. But I am the sniper.
So stay behind me. <laughs>
Okay.
Mamy do ogarnięcia wskazóweczki. O! Duże mięsko się na mnie rzuciło. Mm. Nie ma lekko. Uff. Nie lubię tego stworzonka, to jest tak niebezpieczne. Dziadostwo.
Gdzie jest druga wskazówka? O, tam. Czyli jednak wracamy. Hmm. Podejrzewam, że tu może ktoś być. Gdzie jest nasza trzecia wskazówka? Tam. Hmm. W grze głównie chodzi o to, by pokonywać bossów, których mamy w lewym górnym rogu pokazanych, ilu ich mamy. Mamy teraz pokazane dokładne miejsce położenia bossa. I cóż, no, naszym celem jest zgładzić bossa. Zgładzić i zebrać po nim nagrodę. Nagrody są dwie. Oczywiście nagrodę całą dzieli na drużynę, bo jak zauważyliście, gram w trzy osoby. Więc nie ma się co martwić, kto podniesie nagrodę, ale ten, który niesie nagrodę, ma pięć sekund, żeby sprawdzić wizję w grze. Wizja w grze to jest nic innego jak taki czysty wallhack. Nie jest bezpośredni, tak? Nie widzimy osoby bezpośrednio, widzimy ją w takiej podczerwieni. Że tu w tym miejscu mniej więcej siedzi. Nie jest, tak jak mówię, to czysty wallhack, bo to by było zbyt przegięte. Ale i tak daje sporą przewagę. Jeśli kogoś zabijemy, odzyskujemy... Moi towarzysze dają mi znać, że ktoś za nami idzie, więc skupimy się na tym. Wrócę zaraz do opowieści o tym, co daje, co daje nam i jaką przewagę to, że będziemy pierwsi. Mamy tutaj już pierwszą ofiarę.
Podpaliliśmy. Chyba. Chyba nam się udało zabić pierwszego przeciwnika. Nie... Znaczy, zabić się udało na pewno. Nie udało się go wow, podpalić. Ale już wiemy, gdzie jest drugi. Szybkie leczonko. I będzie palonko. Polecam serdecznie.
Get it.
Cóż miał nas czekać? Uuu. Cóż nas czeka za nierówna walka. Hmm, Ale to był piękny strzał w głowę. Strzał w głowę zabija z każdej broni, nawet tej najgorszej. Chyba, chyba się udało moim towarzyszom pokonać przeciwnika. Zobaczymy, cóż takiego nam przyniósł. Komplens. Mm. I like it. On ode mnie dostał jeden strzał. Tu moi towarzysze pokonali kolejnego przeciwnika. What about third guy?
Moment. Uh, you kill one. No?
Yes, oh, here is third guy.
Here is third.
Can I take his weapon?
I don't need nothing.
Okay. Powiem tak, jest to bardzo ładny loadout. Ja, ponieważ dopiero co zresetowałem swój poziom, bo co sto poziomów można go zresetować dla zyskania dużej, mm, dla zwiększenia poziomu, mm, to się tutaj tak ładnie nazywa Tutaj nazywa się to nic innego jak poziom... Hmm, nie mogę sobie przypomnieć teraz tej nazwy. Prestiż. Poziom prestiżu. Tak. To się nazywa poziom prestiżu. Za każde sto poziomów można zresetować ten poziom i dostać poziom prestiżu. Wtedy wiemy, ile razy setkę nabił dany gracz. U mnie to już jest dwudziesty poziom prestiżu. Świeżo zresetowany. Walka z bossem to nic innego jak po prostu szybka akcja. W moim przypadku. Bo mamy granat setny. Jak widzieliście, walka z bossem trwała piętnaście sekund. I już mam pełne H P. Przygotowujemy się do walki. Warto rozstawiać pułapki. Temat, który wcześniej nie dokończyłem. Tak jak mówiłem, pokonujemy bossa, tak jak widzieliście. Staramy się zrobić to jak najszybciej, bo ktoś może wejść w trakcie naszej walki i wtedy się robi nieprzyjemnie. E, mapę można właśnie opuścić e, z nagrodą. Nagrody są dwie i mówiłem wam o tej podczerwieni. Gdy boss przestanie być egzorcyzmowany, egzorcyzmuje się w górnym lewym rogu, widać jaki mamy procent egzorcyzmowania.
Gdy go wyegzorcyzmujemy, dostajemy nasz bonus. Naszym bonusem jest nic innego jak właśnie ta wizja naszych przeciwników w podczerwieni. Zasięg tej podczerwieni jest bodajże sto pięćdziesiąt metrów.
Can you stay there alone? I go out a little.
Okej, I can cover it.
Okay.
Co wam mogę powiedzieć, to tylko to, że nie grajcie, jeżeli... Nie grajcie grupówek, jeżeli nie macie zaufanego teamu. No to jest rzecz, która doprowadza do szału, bo gracze są różni. Zdarza się, że gracz hmm, ucieka w trakcie meczu. Najgorsza rzecz z możliwych. Walka się zaczyna, a on chce ochronić swojego bohatera tylko po to, <clears throat> bo nie chce go tracić, bo chce nabić jakiś poziom. Strasznie słaba opcja. Czemu to nie siadło? To jest niemożliwe. Nie, nie widzieliście tego. To, to się nie wydarzyło. To nie miało miejsca. Nie. Nie mówmy o tym. Cii, nikt nie widział. Nikt nie widział. Ej, ja tu nie mam żaluzji. Ja bym chciał zamknąć żaluzję. Halo? Halo? Czuję się oszukany. A tu jest żaluzja? Tu nawet nie pękł. Ej, to jest tak słabe. Ja tu zazwyczaj miewam żaluzję. Halo. Tu to nie miewam, ale... Hmm, tutaj się egzorcyzmuje drugi boss. To jest trochę materiał szkoleniowy, trochę taki materiał jeden z pierwszych. Nie wiem, co dokładnie mógłbym wam jeszcze tutaj o tym opowiedzieć. Gra jest po prostu wspaniała. Ja wam ją szeroko polecam. Szeroko, kurde, jak można komuś coś szeroko polecić? Sam nie wiem, co gadam, ale tak jak powiedziałem, jest to pierwszy materiał. I oto jest nasza podczerwień. Zostawię tę nagrodę. Idę pomóc moim towarzyszom. Chcemy zgarnąć więcej. Jesteśmy chciwymi ludźmi. Chcemy zebrać wszystkie nagrody.
Co ja mogę zrobić, mając Bomb Lance i Flash Bomb? Jeśli wejdę i dobrze splashuję, oni będą tak ślepi, będę mógł ich pozarzynać tą dzidą. Dzida ma jeszcze opcję wystrzeliwania pocisku, który widzieliście w walce z bossem. Jest to poniekąd granatnica, tak? Granatnik. Granatnica. Skąd ja biorę te słowa? Tak czy siak wiecie, o co mi chodzi. Ej, ja tam powinienem iść. Ale ze mnie cymbał. Zatamujmy krwawionko. Czemu mam pięć sekund? Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja naciskam przycisk? Naciskam przycisk, dlatego bo mam tak strasznie mało miejsca.
So just so you know, there are three teams. Fucking fight it out.
Wskrzeszanie ziomeczka. Hmm. Very, very far.
On one hundred percent.
Oh! Down, one down. Clear, all dead.
Uh,
All dead. Oh. That I want. That I want. Shellback. Hmm. To jest jedna z najlepszych broni w grze. Snajperka. Dziesięciostrzałowa. Nie byle jaka. Dla mnie jedna z najlepszych. Mm. Mm, mm, mm. Cóż za śliczna wygrana. Wychodzi na to, że wymordowaliśmy wszystkich możliwych ludzi w tej grze. Tak jak powiedziałem, jesteśmy chciwi. Zabiliśmy wszystko i wszystkich. Widzę, że nawet nie chcą odpuścić stworzeniom. Good game, boys. Good game.
<laughs> I wychodzimy jak z plaży, nic nie zostało, możemy iść. Oho. Gra jest bezcenna. Dla takich momentów warto grać w tę grę. Polecam. Nie jest łatwo. <laughs> Nie myślcie, że to było łatwe. Fakt. Oddaliśmy parę bezcennych strzałów. Ten dźwięk nie oznacza nic innego jak pieniążki darmowe. Pieniążki. W grze mamy takie kasy. Z nich można wyciągnąć pieniążki dwa razy, czyli dwóch graczy wyciągnie pieniążki. Cóż, gra była bardzo udana. Dobrze, że w graczy tak nie pudłowałem. Gracze mieli dzisiaj ze mną bardzo ciężko. Te kilka pięknie oddanych headshotów zrobiło nam grę. <clears throat> Polecam, polecam. Nie opłaca się strzelać w korpus, chyba że macie dużą częstotliwość wystrzeliwania pocisków. Wtedy jest jakiś sens, bo macie szansę, że tak powiem, trafić dwa razy w korpus i okej, wtedy to zabija, tak? Dwa strzały w korpus zabijają. Ale jak widzicie, oddać heada w tej grze nie jest tak ciężko. Head ma specyficzny dźwięk. I wtedy już wiesz, że on, on się nie podniesie. Nieważne z czego strzelisz, ten headshot to go zabije, tak? Ta gra właśnie pod tym względem jest sensownie zrobiona, że nie ma, że o, musisz mieć digla jak w C S-ie, żeby za jednym strzałem w głowę zabić. Nie, a przede wszystkim, co jest miodne w tej grze, co jest takim mo- moim ulubionym aspektem, to, że strzelasz, niby masz krzyżyk, ale możesz przycelować. I każda szczerbinka, każda rzecz jest specjalnie do... różni się. I ta różnica właśnie sprawia, że pewna broń przypasuje ci do gustu, pewna nie. Z niektórych musisz się długo uczyć strzelać.
Fajnie, że pierwszy materiał, który nagrywam i to jest wygrana gierka, bo nie ukrywam, to jest pierwszy mój materiał. Mam nadzieję, że bawiliście się tak świetnie, jak ja się bawiłem. Wiem, że jeszcze nie mam opanowanej gadki, ale to wszystko przed nami. Wszystko dopracujemy. Każda rada z waszej strony będzie dla mnie bezcenna. Chętnie będę się uczył i rozwijał razem z wami, by materiał, który będziecie oglądać, był coraz lepszy. Wiem, że jeśli kiedyś zacznę nagrywać w dużo większej skali, będę się wstydził tego materiału, ale mam nadzieję, że i tak jesteście dumni, widzicie potencjał, który wam staram się pokazać. No cóż, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam ponownie. Cześć, cześć!